Dzisiaj ważne mam zadanie. Niejedno powstanie zdanie. Me zwrotki wartko popłyną i nigdy nie zaginą. Zanieczyszczenia to nie do uwierzenia. Fabryki trują, C O dwa emitują. Winna energetyka, jak bomba nam tu tyka. I przemysł transportowy zanieczyszczać gotowy. Tak właśnie to samochody C O dwa produkują, powietrze ziemskie psują. I stąd, człeku kochany, jest efekt cieplarniany. Lodowce się gotują, poziom wody podnosi. Nie mają już gdzie mieszkać bracia Eskimosi. Dalej wymieniam wartko wszystkie zanieczyszczenia. Pyłowe i gazowe. Oba niekomfortowe. Węgiel spalony w piecu dwutlenkiem siarki zieje i kwaśnym deszczem leje. Lasów połacie całe stają się bardzo małe. Rypławice giną, kolejne je urodziny ominą. Dalej tlenki azotu, to też masa kłopotu. Odpady po spalaniu benzyny oraz ropy dają nam tutaj zawsze trujących gazów kopy. Graffiti i spreje nasze, zapał już wasz gasza. Freony uwalniają, dziurę ozonową rozszerzają, promienie U V dopuszczają. Sposobem wcale nie magicznym, a skutkiem wręcz tragicznym choroby skórze nadają. Ostatnie w tej kolejce szkodliwe pyły węglowe. Do płuc naszych trafiają, oddychać nam nie dają. W postaci mglistego smoka rzucają łapczywe spojrzenia palącego oka. Jesteśmy jeszcze młodzi, świat chcemy oswobodzić. Zanieczyszczenia to nie do uwierzenia. Wszystkie działają kiepsko na gleby, wody, ludzi, zwierzęta i rośliny. Musimy być wytrwali, bo świat się nam zapali. Poruszmy dzisiaj ziemię i całe ludzkie plemię. Wszystko jest w naszych rękach. Niech nikt dzisiaj nie stęka. I dalej do roboty, bo już mamy kłopoty. Świat czysty, piękny, świeży, to wszystko jest możliwe, gdy ludzie są szczęśliwi.